Katowice postawiły na zwiększenie dostępności transportu publicznego. Chcemy, aby ludzie przyzwyczaili się i przestawili na korzystanie z węzłów przesiadkowych w celu szybkiego dotarcia do centrum miasta Katowice. Jesteśmy w trakcie już po wykonaniu 4 węzłów przesiadkowych. To jest węzeł Ligota, węzeł Brynów, węzeł Sądowa i ten węzeł przesiadkowy Zawodzie. Przy czym mamy jeszcze w planach do budowy kilka węzłów. No bez tej pomocy środków Unii Europejskiej, które otrzymaliśmy z programu operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2014 z priorytetu czwartego, czyli tak zwana niskoemisyjność w celu ochrony środowiska. No, bardzo się z tego cieszymy i mamy pięknie wybudowany obiekt, z którego mam nadzieję mieszkańcy Katowic będą, jak i nie mieszkańcy Katowic, ale i okolicznych miast będą korzystali w pełnym zakresie.
Węzeł przesiadkowy Zawodzie zdecydowanie jest inwestycją potrzebną. Jest to wartość dodana dla dzielnicy, wartość dodana dla miasta, no i przede wszystkim wartość dodana dla nas, dla mieszkańców. Zdecydowanie on usprawnia komunikację. Ja często z niego korzystam w sensie takim, że tramwaje, autobusy, wszystkie te środki transportu miejskiego, które są dostępne, są na wyciągnięcie ręki. Jestem z Zawodzia. Moim zdaniem jakość podróżowania w ramach komunikacji miejskiej podniosła się dzięki podróżowaniu tak zwanego drzwi w drzwi.